Proszę Państwa, najładniejsza dwutalarówka z bieżącej oferty z podpisem Sobolowskiego. Normalnie na rynku, jeśli prześledzą Państwo archiwa, to zobaczycie, że jeżeli ładna dwutalarówka, to Jaraczewski. Także Sobolewski to już ciekawszy podpis, uroda znakomita, śliczne pieczęcie, sztywność papieru, szelestliwość jego, przepiękne przetłoczenie z drugiej strony, to nawet nie trzeba dodatkowego światła dawać, żeby zobaczyli Państwo, jak przetłoczone są te napisy. A teraz dajmy światło od góry, będzie jeszcze więcej tego widać. Proszę bardzo, coś pięknego. Jak czytać talara? Tak kiedyś pokazywałem na filmie i tak można tutaj go czytać teraz od strony rewersu. U góry widać dwie stare, suche podlepki. Jednocześnie nawet w świetle U V widać, że tu nie ma żadnej innej reakcji, czyli tutaj nie ma żadnego czynnika chemicznego przy nich. To jest po prostu stary, niereaktywny klej. Ja bym ich absolutnie nie ruszał, niech sobie będą, nie przeszkadzają. Bardzo fajna, proszę Państwa, sztuka. Piękna, piękna dwutalarówka okazowa. Stan według naszej oceny solidny trzy plus. Tutaj się skusiliśmy dać go na trzy plus plus, czyli banknot w ramach klasy trzeciej, ale taki, że już po prostu górna, górny skraj tejże klasy. Nie dwójka, gdyż technicznie powiedzmy ilość złamań na to nie pozwoliła, ale przepiękna trójka. Polecamy zdecydowanie.